Mam jakąś skalę oceny, tak? Od zera do dziesięciu, czy...
Jak ksiądz uważa?
No tak, jak uważa. Wszystko jak uważa. Tutaj e, starostowie mają duży chleb. Tu jest nieco mniejszy. Taki łatwiej i bardziej podzielny. Tutaj gdzieś muszę w zasięg trafić. Ale e, za tego pierwszego właściwego dużego bochenka to pana starosty prawie nie widać. Wtopił się w tło. I mam nadzieję, że będzie to oznaką nie tylko powodzenia i pomyślności w gospodarstwie państwa starostów, ale wszystkich rolników. A y, oczywiście niektórzy powiedzą, że prawie robi wielką różnicę, więc ja życzę tradycyjnie, w myśl zasady, żeby za rok za tego chleba starosty w ogóle nie było widać. A to już będzie zadanie bardziej dla piekarzy. Tak, to tak gwoli tradycji, a teraz na chwilę powstańmy i prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił ten chleb, którym będziemy się dzielili.